Zaraz zobaczymy, czy da się zawołać Maxa albo Dudusia, bo obydwa chłopaki śpią. Chwila. Maksio, Maksio, chodź. No chodź. Hej, chodź do mnie. Nie chcę, nie chcę przyjść, olewa mnie. Max, chodź. Nie chcę, to może Dudek, coś trzeba robić. <laughs> Duduś, chodź. Nie, jednak e, na mnie śmie- śmiejącą się nie chcą reagować, niestety. Ale próbowałam.